Dzień dobry. Dzisiaj chciałem przedstawić następny temat. Sprawa polska podczas pierwszej wojny światowej. On nawiązuje nieco do tematu pierwszej wojny światowej na ziemiach polskich. No więc na początku wojny państwa zaborcze, które ze sobą walczyły, przypomnijmy, z jednej strony państwa centralne, czyli Niemcy i Austro-Węgry, z drugiej Rosja carska sprzymierzona z Francją i Wielką Brytanią, tworząca blok Ententy, nie podnosiły żadnych deklaracji odnośnie przyszłości ziem polskich. Co prawda Polacy w liczbie aż trzech milionów byli wcielani do armii, car, do armii carskiej i, i armii austro-węgierskiej i armii Cesarstwa Niemieckiego, ale takich deklaracji nie było, ponieważ te państwa chciały za pomocą tych właśnie swoich sił plus ty, ty, tych rekrutów przymusowo wcielanych do armii rozstrzygnąć wojnę. Ale wojna zaczęła się przedłużać. Państwa centralne, szczególnie na froncie zachodnim, poniosły duże straty i pod koniec tysiąc dziewięćset szesnastego roku zostały zmuszone do podjęcia pewnych decyzji w sprawie polskiej, dlatego że na ziemiach polskich jeszcze znajdowało się ponad milion rekrutów, których można było użyć do działań wojennych. To była spora liczba, która mogła zaważyć na losach wojny i to zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie. Tylko trzeba było tych żołnierzy pozyskać. No to tutaj kluczową rzeczą było właśnie odzyskanie państwa polskiego. No i na konferencji w, w Pszczynie państwa centralne, czyli Niemcy i Austro-Węgry, postanowiły o tym, że wydadzą manifest dwóch cesarzy, inaczej, inaczej jest on zwany aktem piątego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku. I ten akt stanowił o tym, że powstanie państwo polskie jako monarchia konstytucyjna, yy, dziedziczna, jednak nie rozstrzygano granic tego państwa. Yy, miała też powstać armia tego państwa pod dowództwem niemieckim i austriackim. Yy, I tutaj w ślad za tą deklaracją yy, utworzono najpierw w styczniu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w Warszawie Tymczasową Radę Stanu, a we wrześniu Radę Regencyjną.
Tam między innymi w skład tej rady wchodził arcybiskup warszawski o nazwisku Kakowski i jeszcze kilku przedstawicieli ziemiaństwa, prawda, rodów ziemiańskich. I tutaj w zamyśle zaborców to miała być monarchia dziedziczna, tak, tak samo jak monarchią były Austro-Węgry i cesarskie Niemcy. No więc y, tutaj sytuacja wyglądała w ten sposób, że mm, akt piątego listopada nie mówił niestety, tak, tak jak wspomniałem, o granicach Polski, Polski, ale miał on dużą, duży wydźwięk polityczny na arenie międzynarodowej. To był akt dużej wagi politycznej i to zmusiło inne państwa, Antanty, do zajęcia się sprawą polską. Po prostu obawiano się, że tutaj państwa Antanty się spóźnią i faktycznie państwa centralne pozyskają Polaków, tym bardziej, że Józef Piłsudski tworzył legiony polskie i u boku państw centralnych i obawiano się, że tutaj Polacy mogą w całości poprzeć państwa centralne. To byłoby bardzo niekorzystne dla Antanty. No i tutaj reakcją na akt piątego listopada było wydanie w grudniu tysiąc dziewięćset szesnastego roku przez cara Mikołaja drugiego zapowiedzi utworzenia państwa polskiego z ziem trzech zaborów, ale pod berłem dynastii Romanowów, dynastii carskiej. I to oświadczenie poparły właśnie inne państwa Antanty, ówcześnie walczące w wojnie, czyli Wielka Brytania i Francja. No więc wtedy sprawa polska stanęła już bardzo mocno na arenie międzynarodowej. I tutaj była to deklaracja ze strony Rosji, dlatego że ziemie polskie praktycznie w całości okupowały państwa centralne. W Rosji, jak wiemy, to się wiąże z poprzednim tematem, nastąpiły rewolucje i carat został obalony. Natomiast stanowisko rządów rewolucyjnych, czyli pierwszego rządu tymczasowego i później rządu bolszewickiego, opowiadało się za prawem do samostanowienia narodów, czyli w tym samostanowienia narodu polskiego, którego duża część właśnie zamieszkiwało byłe Cesarstwo Rosyjskie.
I tutaj trzeba powiedzieć, że oprócz właśnie tych reakcji tutaj caratu Wielkiej Brytanii i Francji, jak wiemy, od tysiąc dziewięćset piętnastego roku do wojny przy, przystąpiły Włochy i parlament włoski w grudniu tysiąc dziewięćset szesnastego roku opowiedział się za niepodległością Polski. Ale najważniejsza była deklaracja prezydenta Stanów Zjednoczonych, Thomasa Woodrow Wilsona, który przedstawił swoją deklarację odnośnie powojennego ładu światowego. Przypomnijmy, że Stany Zjednoczone przystąpiły w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku do wojny po stronie państw Ententy, Ententy, czyli po francusku Sojuszu. I ta deklaracja składała się z czternastu punktów powojennego ładu światowego i jeden z tych punktów, trzynasty, dotyczy Polski. I on stwierdzał, co prawda ogólnie, ale też częściowo były tam konkrety, że musi powstać niepodległe państwo polskie z dostępem do morza. To był jeden z podpunktów ładu światowego, tak aby na świecie zapanował jakiś taki ład trwały, polityczny, tutaj w zamyśle Stanów Zjednoczonych, i aby narody żyły ze sobą w miarę pokojowo. Uznano, że odtworzenie Polski i odrodzenie jest tutaj koniecznym warunkiem. No i tutaj trzeba podkreślić właśnie te postacie, które przyczyniły się do odzyskania przez Polskę niepodległości, czyli wspomnianego już na, w temacie odnośnie pierwszej wojny na ziemiach polskich Józefa Piłsudskiego, ale jak wiemy, Józef Piłsudski działał u boku państw centralnych, szczególnie Austro-Węgier. Nie chciał złożyć przysięgi na wierność cesarzowi niemieckiemu. Oraz postać Romana Dmowskiego, którego Komitet Narodowy Polski początkowo był tworzony na ziemiach Rosji, ale po przewrocie bolszewickim jak gdyby został odtworzony w Paryżu we Francji. No i, i drugą ważną postać działającą u państw Ententy, czyli działalność tutaj artystyczną, ale też polityczną słynnego polskiego pianisty Ignacego Jana Paderewskiego. On działał w ten sposób, że przekonywał polityków brytyjskich i polityków amerykańskich i szczególnie udało mu się tutaj uzyskać pewien wpływ na politykę Stanów Zjednoczonych i w dużym stopniu prezydent Stanów Zjednoczonych te, te propolskie, prawda, tutaj deklaracje złożył pod wpływem między innymi działalności Jana, przepraszam, Ignacego Jana Paderewskiego.
No i kiedy wojna zbliżała się ku końcowi, kiedy w końcu w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku ostatecznie Niemcy i Austro-Węgry zostały pokonane i zatriumfowały państwa Ententy, to rozpoczęła się po wojnie, po pierwszej wojnie światowej, tak zwana konferencja paryska, inaczej zwana konferencją wersalską od pałacu w Wersalu pod Paryżem. To była taka kiedyś siedziba królów Francji. No i, i tam uczestniczyło dwadzieścia siedem państw. Oczywiście główny wpływ na obrady miały mocarstwa Ententy, ale uczestniczyła też delegacja polska. I tutaj Polskę reprezentowali jako minister spraw zagranicznych i premier Ignacy Jan Paderewski, jako przedstawiciel Komitetu Narodowego Polskiego w Paryżu Roman Dmowski, a od kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku dołączył ekonomista Władysław Grabski. No i tutaj wszystko na tej konferencji układało się dobrze, jeśli chodzi o sprawę polską. Szczególnie polskie aspiracje popierała Francja, ponieważ Francja utraciła sojusznika na wschodzie, czyli carską Rosję. Tutaj nie była ona w sojuszu absolutnie z, z bolszewicką Rosją. Popierała białych w rewolucji, w rewolucjach, w rewolucji rosyjskiej podczas wojny domowej. I Francja szukała nowego sojusznika na wschodzie i tym sojusznikiem przeciwko Niemcom miała być właśnie odrodzona Polska. Więc Francja chciała, żeby ta Polska była krajem dość potężnym. Natomiast yy, Polskę chciano po prostu stworzyć ze wszystkimi ważnymi dzielnicami, ze Śląskiem, z Pomorzem, z Gdańskiem. Natomiast temu sprzeciwiła się delegacja brytyjska Wielkiej Brytanii pod przewodnictwem premiera brytyjskiego Davida Lloyd George'a, który nie chciał aż takiego rozwrostu terytorium polskiego. No i powstał pewien spór, przedłużenie obrad. Polska uzyskała Pomorze Gdańskie i inne ziemie, które były tutaj historycznie uzasadnione z jej punktu widzenia. Natomiast co do ziem właśnie spornych z Niemcami, zarządzono w przyszłości plebiscyt. I to dotyczyło przede wszystkim Górnego Śląska, Warmii i Mazur oraz Powiśla. Oczywiście Plebiscyt zastosowano, ale też, jak wiemy, były na Śląsku powstania śląskie. I to aż trzy powstania śląskie, one się przeplatały z tą sprawą plebiscytów. Też przez pewien czas później, taka ciekawostka, na Śląsku stacjonowały oddziały francuskie i włoskie, które miały być takimi oddziałami rozjemczymi. Ale yy, ostatecznie zgodzono się na właśnie yy, na ten kształt terytoriów polskich i, i, i Polskę w tych granicach, które wytyczono w Ładzie Wersalskim, który miał być gwarancją właśnie polskiej niezależności, polskiej niepodległości i polskiego terytorium, integralności polskiego te- terytorium, czyli jedności. I delegacja polska złożyła podpisy pod ustaleniami traktatu wersalskiego dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. I oczywiście wcześniej już możemy mówić o odradzaniu Polski, ale ta data tutaj ostatecznie cedowała jakby, jeśli chodzi o politykę mocarstw zachodnich, tą odrodzoną Polskę. No ale jak się okazało później, Polska o rozszerzenie i umocnienie swoich granic oraz o niepodległość musiała z sąsiadami jeszcze później walczyć. Dziękuję.